No to jest do, dość, dość małe w tym, e, tak?
O, się rusza.
Na pewno e, ruszę, tam żółw.
O, zszedł pod wodę.
O, tak. Bo tak, tak jak chodziliśmy, ja tak myślałem, tak jak mówiłem przedtem, że to by, tam byli krokodyle, że to wyglądał tak jak snapper.
Zanurkował.
Snapper jest podobny do żółw.
Aha.
Mieszka na południe e, Stanów Zjednoczonych. I <laughs> o tak, faktycznie.
O, wypłynął. O, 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 o. Nie, no skąd on się tu wziął?
No nie wiem. Ktoś musiał to wypuścić, bo to jest za zimno.
No dokładnie, jak on tu w zimie?
A, no, no teraz nie jest tak źle, ale e, za kilka miesięcy nie będzie bardzo zachwycony temperaturą.
O, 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 poszedł w dół.
Tak.
Zanurkował, zaraz wyjdzie. Ale ta woda brudna.
Dobra, aby pokazać, to jest faktycznie łazienka. Tak. Łazienki. I tam mamy widok na pałac, gdzie żółw mieszka. <laughs> I pływa.
O, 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 wychodzi, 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 wychodzi.
O, wychodzi. O, tam jest ostatni raz. A, chyba to nie jest widać za bardzo. To będzie bardzo krótko, ale to jest najlepsze, że mogą robić tym e, ekranem. Nie, prawie nie widać.
O, nurkuje, nurkuje, poszedł na dół.